W jaki sposób firma ML System, która do tej pory kojarzy się z fotowoltaiką, zamierza wejść w branżę wodorową, szeroko rozumianą?
Branża wodorowa to wodór szary, ale również wodór zielony. Wodór zielony zasilany jest głównie z fotowoltaiki i tutaj oczywiście automatycznie wpisujemy się w strategię, w technologię i we wszystko, co związane z energią odnawialną, z czystą energią odnawialną. Do tego fotowoltaika to doskonałe źródło energii. Ja akcentowałem tą kwestię, natomiast mocno niestabilne. Produkujemy bardzo dużą ilość energii wtedy, kiedy świeci słońce. Kiedy nie świeci słońce, tej energii nie mamy, więc ogniwa wodorowe można wykorzystać jako doskonałe źródło magazynów energii. Czyste źródło magazynów energii, odnawialne źródło magazynów energii, dużo lepsze niż technologie obecnie stosowane, chociażby baterie litowo-jonowe.
I czy to będzie nowy produkt ML Systemu, właśnie te ogniwa wodorowe?
Współpracujemy między innymi z Instytutem Energetyki CRL nad komponentami dla ogniw wodorowych, dla ogniw paliwowych. Natomiast branża wodorowa to również nowe problemy, które trzeba pokonać. Między innymi kwestie związane z wybuchowością, z przesyłem, z zabezpieczaniem przed ulatnianiem. I tutaj nasze kompetencje w dziedzinie nanowarstw, nanotechnologii bardzo mocno się przydadzą.
Dziękujemy bardzo.